Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Robalini, witaj.
Siemano, witam.
Robalini, co się stało w twoim pokoju hotelowym, jakbyś mógł powiedzieć naszym widzom?
E, Widzowie zamówili mi nieopłacone jedzenie. E, Z początku było bardzo spokojnie. Odbieraliśmy sobie opłacone jedzenie, później przyszło kilka nieopłaconych. No i w końcu tak się stało, że dwudziestu kurierów zebrało się przed hotelem, jak nie więcej. Dziesięciu kurierów poczekało przed hotelem. W ogóle jeden nam zapukał do drzwi, myśleliśmy, że przyszło jedzenie. Okazało się, że...
Że przyszło, ale nieopłacone.
<laughs> Nie, okazało się, że przyszło dziesięć kurierów i nam się na hotel wjebali i chcieli nas zajebać. Z, z Ukrainy kurierzy.
Czyli, ma... Czyli masz kosę z dostawcami jedzenia.
Dokładnie tak. W ogóle tam byli tacy Janusze, że było wpisane moje imię, nazwisko, bo w internecie jest i mój numer telefonu. A to Janusze powiedzieli z pyszne kropka p l, że jak było moje imię i nazwisko wpisane, to znaczy, że ja to zamówiłem.
Okej, jaki był rachunek?
No kilka tysięcy złotych, ponad piątka na pewno.
Okej, i co ci, kuri- co ci dostawcy jedzenia zrobili, jak pukali do drzwi i potem chyba ci wbili do pokoju?
Wbili do pokoju, bo przepychaliśmy się z nimi. Dostałem trzy listwy od kuriera, który ważył kurwa z ponad dwieście kilo, aż mnie w ścianę wjebało. Nic nie mogłem zrobić. No i później przyjechało tam, nie wiem, osiem policjantów, coś takiego. Ze trzy cztery godzinki nas spisywali, ogólnie była rozmowa.
I to chyba jeszcze takiego dymu nie było, żeby e, ktoś został pobity streamer przez dostawców jedzenia.
No tego to ja się sam nie spodziewałem. Ja myślałem, że przyszło normalnie jedzenie, a tu nagle dziesięć kurierów się pakuje.
A to zapakowali się, normalnie ci weszli do pokoju i cię zaczęli bombardować?
No normalnie się wpakowali, to będzie wszystko przez prawnika mojego, będziecie dojechani, tylko się dowiem, jak się nazywacie, bo wszystko się nagrało.
A jaka to była firma?
W... No z pyszne kropka p l kurierzy, w ogóle byliście tacy głupi, że gościu zamknął mi laptopa i stream się nie wyłączył i nagrały się wszystkie groźby, jak nas chcieliście pobić, więc się szykujcie, no.
Czyli były groźby i pobicie, tak?
Dokładnie tak.
Okej, a co z tym jedzeniem się stało? Bo to mnie też interesuje.
Czy nie wiem, co się stało, prawdopodobnie, no... Ciężko powiedzieć, co oni z tym zrobili, pewnie zjedli.
Okej. A jakby potem ty ich wyprosiłeś, czy oni sami wyszli? Jak to wyglądało?
Znaczy my ich próbowaliśmy wypchnąć i nie dało rady, dopiero jak przyjechała policja, to oni się wynieśli.
Okej, a bałeś się tej sytuacji?
No szczerze, obsrałem się w chuj. dziesięć wytatuowanych typów wbija do pokoju, jeden ponad dwieście kilo, tragedia w chuj.
Czy to była taka bojówka pyszne kropka p l?
Dokładnie tak. Jeszcze mieli normalnie noże w kieszeniach, na kamerach jest jak scyzoryki wyjmują na nas.
Czy już teraz nawet dostawcy z pyszne kropka p l noszą noże?
Na to wychodzi.
Czy teraz trzeba na wszystkich uważać?
A naj... Dokładnie, a najgorsze jest to, że ja nic nie zamawiałem. <laughs>
Czy jesteś zbulwersowany, a jesteś zły na swoich widzów?
Po prostu... Znaczy nie jestem zły, bo po prostu stało się tak, że wyciekł, wyciekł nazwa hotelu, w którym jestem.
Numer pokoju też wyciekł, bo mówiłem do kolegi.
Na live.
No dokładnie. Potem reszta osób puściła to w internet, no i zamawiali nam. I były dymy w chuj.
Okej. Okej, bo czeka cię jeszcze noc w hotelu. Em, Zamierzasz się jakoś zabezpieczyć, zabarykadować yy, hotel, yy, pokój?
Czy dzisiaj nie, bo jestem w Marriotcie, myślę, że tam wstępu nie będą mieli, bo poprzedni hotel to był taki słabszy, jeden ze słabszych.
Okej, w Marriotcie jaki pokój?
<laughs> Dokładnie to chyba, kurwa.
dwieście sześć, dwieście sześć.
<laughs> Nie, chyba dwa tysiące pięć mam dzisiaj.
dwa tysiące pięć dzisiaj.
No, dokładnie.
Okej, czyli dostawcy kierować się Marriott pokój dwa tysiące pięć, tak?
Czy mogą się kierować, bo dzisiaj normalnie gaz został zakupiony, jak wbijecie, to was gazujemy i napierdalamy jak psów.
Czyli można powiedzieć, że oficjalnie Robalini ma kosę z pyszne kropka p l.
No tak, dojebali się do mnie, nie wiem, o co im chodzi. Ci kurierzy jeszcze mnie straszyli, że pyszne kropka p l mi już proces wytacza. Jak ja nic nie zamawiałem, odpierdolta się.
Czyli nie, że, nie dość, że dostałeś yy, po gębie, to jeszcze chcą ci proces, proces wytoczyć?
Dokładnie tak i wszystko się nagrało, będzie ta dojechanie. Jutro wracam do swojego domu. Nagrania lecą do prawnika od razu, jak wrócę, i jedziemy z wami.
Co byś chciał powiedzieć wszystkim dostawcom, e, może nie wszystkim, ale tym dostawcom, którzy byli u cie-, wczoraj u ciebie i całemu pyszne kropka p l, co byś chciał po-, przekazać?
E, Że szykujcie się na bardzo duże problemy, mam najlepszego prawnika w Polsce i wy, jestem w stanie wyjebać na was nawet setki tysięcy złotych, żeby was ujebać za to, co zrobiliście.
Masz setki tysięcy złotych?
Tak.
Okej, czyli Robalini, który, o, który oficjalnie wytacza e, ciężkie działa na dostawców z pyszne kropka p l.
Dokładnie tak. Jebać was.
Dzięki. Uff, grubo.